Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Tak, tak, to Karpacz i to nasze specjalne studio plenerowe. Wiceminister Funduszy Polityki Regionalnej, pełnomocnik rządu do spraw polsko-ukraińskiej współpracy rozwojowej, minister Jadwiga Emilewicz razem z nami. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To co, ponieważ tutaj właściwie w Karpaczu wszystko wokół współpracy polsko-ukraińskiej się kręci, to może o tym porozmawiajmy. Jak ta współpraca na dziś wygląda, albo może inaczej. Jak wygląda sytuacja rozwojowa Ukrainy w kontekście pomocy świata zachodniego?
To na dwóch poziomach sobie spróbujmy o niej opowiedzieć. Na tym poziomie społecznym, bo to warto zawsze podkreślać, że ciągle te relacje na poziomie społecznym polsko-ukraińskie naprawdę w ciągu ostatniego stulecia nie były tak dobre, jak są dziś. Ciągle najwyżej ocenianym politykiem zagranicznym jest pan prezydent Andrzej Duda. I tutaj zbudowaliśmy ogromne zaufanie i ogromny kapitał społeczny. A te dyplomatyczne są raz są mocniejsze, raz słabsze. No dziś mamy nieco trudniejszy moment związany ze zbożem oczywiście i z oczekiwaniami strony ukraińskiej, no i z naszą jednoznaczną polityką w zakresie ochrony własnego rynku. I te są trudniejsze, ale niezależnie od nich sprawy związane z obecnością polskich firm na ukraińskim rynku, bo jeszcze zanim o odbudowie, to powiedzmy o tym. Ponad sześćset sześćdziesiąt polskich firm na Ukrainie było przed wojną i nie wycofało się pomimo wojny.
Dzisiaj ile jest tych firm? Więcej czy mniej, czy tyle samo?
No około właśnie jest, jest tyle samo, a zainteresowanie deklaruje ponad dwa tysiące.
Mhm.
Co więcej, w ubiegłym tygodniu miałam spotkanie ze wszystkimi bankami obecnymi na polskim rynku, które powiedziały, że już przygotowują instrumenty finansowe, pożyczki po prostu dla firm, dlatego że zaczepiają ich o to właśnie firmy, ich klienci. Czyli naprawdę Polacy są gotowi na Ukrainę wejść i to w tym dyskursie, czy myśmy już coś stracili, nie stracili, że już inne państwa coś tam robią. Realnie firmy, które na Ukrainie dzisiaj są, to są polskie firmy. Zachodnioeuropejski kapitał, Amerykanie, Koreańczycy czy Japończycy mówią, że bardzo chcą, przekazują środki pomocowe, ale firmy tam nie wchodzą, bo żaden departament ryzyka w żadnym koncernie zagranicznym dzisiaj żadnej firmy do realizacji usług na Ukrainie nie dopuszcza. Więc na tym poziomie, powiedziałabym, takiej odwagi, znajomości tego rynku, trudnego nie tylko ze względu na wojnę, jak wiemy, ale po prostu ze względu na korupcję, ta odwaga i gotowość do wejścia jest duża. Po naszej stronie zatem jest, jak pan redaktor pyta, jak na odbudowę. Ja powiedziałabym, że my nie czekamy na dzień po.
Ale to zanim, zanim do odbudowy, jeśli chodzi o samą liczbę tych e, polskich, powiedzmy, przedsięwzięć na Ukrainie, to no, tak troszeczkę polityki, ale minimalnie dosłownie. Pani reprezentuje obóz rządzący, nie jest to żadną tajemnicą. Marcin Święcicki to jest przeciwna strona barykady, przynajmniej do pewnego momentu. Marcin Święcicki, bo dawno z nim nie rozmawiałem, on dalej jest rzecznikiem e, przedsiębiorców tam na Ukrainie, czy w ogóle żadnych relacji na przykład, żadnych kontaktów sami nie utrzymujecie między sobą?
No, ja z panem Święcickim się nie spotkałam, też do mnie nie przyszedł, chociaż jest, mam re, re, regularne spotkania ze wszystkimi izbami, ze wszystkimi stowarzyszeniami przedsiębiorców, tymi reprezentowanymi w Radzie Dialogu Społecznego.
Mhm.
Na których czele stoją także osoby, no, bynajmniej nie kojarzące się z naszym obozem. Niedawno prezydentem, bo tak się chyba nazywa, szef tej organizacji z, z Związku Pracodawców, został były prezydent Wrocławia pan Dutkiewicz. On się spotyka, spotyka się Polsko-Ukraińska Izba Biznesu, gdzie są no, dawni, prominentni politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Także jakby ze wszystkimi organizacjami się spotykam, które mają cokolwiek wspólnego z Ukrainą. Pan Święcicki się do mnie nie zgłosił i nie był, ale te inne organizacje, które zrzeszają firmy, które na Ukrainie już są od dawna i mają konkretne problemy i oczekiwania, przede wszystkim branża budowlana i to są to budownictwo liniowe, czyli tacy, którzy budowali na przykład na Euro dwa tysiące dwanaście na Ukrainie drogi, bo są takie i te firmy, dzisiaj jedna z nich na przykład buduje sto dwadzieścia kilometrów w obwodzie lwowskim.
Jakie to są branże w ogóle? Ale to też ciekawe, bo przypomnę, przed dwa tysiące dwunastym rokiem autostrady nam mieli Chińczycy budować, finalnie to Polacy budowali drogi na Ukrainie. No, człowiek się uczy całe życie.
To, ale to jest dobra, ale to naprawdę nasze firmy w ten sposób budują swój potencjał, no bardzo duży. Także to jest coś, ja się staram wspierać te firmy. Nie jest łatwo też, mówiąc zupełnie wprost, bo te firmy często, no ze względu na to, o czym powiedziałam, zwłaszcza tam, gdzie mówimy o kontraktach publicznych, bo w relacjach biznes to biznes jest znacznie lepiej, znacznie jaśniej. W relacjach biznes do administracji różnie to bywa i my często interweniujemy. My, mówię, szeroko rozumiana dyplomacja, od ambasadora Cichockiego w Kijowie, po mnie tutaj w Warszawie i moich współpracowników, urzędników, kiedy ktoś ma nagle naliczony nie wiadomo skąd podatek nadmiarowy, albo kiedy zostaje zerwany bądź zawieszone postępowanie przetargowe, które takim nie powinno być. Więc tego typu historii mamy mnóstwo i te historie również opowiadamy naszym zachodnioeuropejskim partnerom, mówiąc o tym, że zanim transfery finansowe trafią bezpośrednio na konta ukraińskie, to być może potrzebne są instytucje pośredniczące, jeżeli chcemy, żeby te środki naprawdę służyły temu, co ma, czemu mają służyć. My przygotowaliśmy rozwiązania dla polskich firm. Jesteśmy pierwszym państwem w Europie, którego agencja ubezpieczeniowa, która ubezpiecza inwestycje zagraniczne, transakcje handlowe za granicą, będzie miała ofertę za chwilę po podpisie pana prezydenta, który powinien się pojawić na ustawie do końca tego tygodnia.
Wierzy pani, że dojdzie do odbudowy Ukrainy przez polskie firmy?
Ja wierzę, że dojdzie do inwestycji polskich firm na Ukrainie jeszcze nawet zanim wojna się skończy, a jak to się wydarzy, to będą to firmy, które będą liderami w odbudowie Ukrainy już po wojnie.
Według tego wstępnego podziału Polsce miała przypaść w odbudowie ta część Ukrainy, która, która no, no właśnie.
Trudna, charkowska.
I teraz pytanie brzmi, jeżeli... Znaczy, ja nie chcę za dużo powiedzieć z jednej strony, a z drugiej strony gryzę się w język, bo powiem szczerze, podchodzę z dystansem do tego. Co będzie, jeżeli te tereny rzeczywiście zostaną zaanektowane, przejęte, być może nawet autonomiczne. Nie wiem, ale to jest takie gdybanie.
Wolałabym nie spekulować o tym.
Mhm.
Wiemy dzisiaj, oczekiwanie Ukrainy jest jasne i chce kształtu, powrotu do kształtu sprzed dwa tysiące czternastego roku. Nie nam mówić o tym, jak ten kształt, na co ostatecznie zdecydują się władze w Kijowie. Ja powiedziałabym tak, że te podziały terytorialne, one były napisane czy też zadeklarowane na konferencji w Lugano rok temu w Szwajcarii. No po tym roku wiele krajów, które różne miały obszary, no dzisiaj cicho raczej o tych obszarach, raczej jakby wskazywane są konkretne inwestycje. Ja muszę panu powiedzieć,
Wczorajsza, przedwczorajsza dymisja Reznikowa świadczy o tym, że korupcja na Ukrainie ma się świetnie.
tak,
Tak jak się miała, tak się ma. I wszystko wskazuje na to, że to jest raczej nie do wyplewienia w żaden sposób.
no ja się, panie redaktorze, mówiąc uczciwie, już kilka razy zastanawiałam, czy my możemy, ja miałam trzynaście lat w osiemdziesiątym dziewiątym roku i czy patrzę z dużym idealizmem na, nasz, na nas w przeszłości. Wydaje mi się, że myśmy byli w innym stanie wtedy niż jest Ukraina dziś. I uczciwie nie potrafię na to odpowiedzieć. Wydaje mi się, przecież pamiętamy różne historie z pierwszego etapu transformacji ustrojowej, no a jednak dzisiaj jesteśmy w zupełnie innym momencie. I to oczywiście, że kulturę, kulturę polityczną zmienia się znacznie trudniej niż ustawy.
No tak, ale u nas aż takiej korupcji jak tam to nigdy nie było.
Ja nie mam co do tego wątpliwości, dlatego wspomniałam o tych instytucjach pośredniczących, które są tak istotne, przez które środki powinny przebiegać. One nie mogą dzisiaj na pewno trafiać bezpośrednio na konta rządowe ukraińskie, dlatego że no, te historie dotyczące korupcyjne e, e, po prostu będą się rozmnażać, chociaż ja jestem pewna i wierzę w deklarację prezydenta Zełenskiego i tych polityków w rządzie ukraińskim, którego ja nazy-, których ja nazywam tych polityków młodego pokolenia, tych urodzonych w latach osiemdziesiątych.
Mhm. W interesie Polski jest wstrzymywanie importu czy eksportu ukraińskiego zboża przez terytorium Rzeczpospolitej. W interesie Ukrainy,
Powiedziałabym, precyzując, w interesie Polski jest wstrzymanie importu, natomiast nie zatrzymanie tranzytu.
ale ten tranzyt cały czas jest.
Oczywiście.
I teraz tak, jeżeli ten tranzyt będzie szedł, a nie będzie tego przemieszczania swobodnego towarów rolno-spożywczych, bo mówimy o całych, całym rynku rolno-spożywczym ukraińskim do Europy, to będziemy skonfliktowani na nowo, czy
To jest trudny czas, natomiast myślę, że nasza, nasi partnerzy z Ukra- są trzy komunikaty bardzo istotne. Po pierwsze, to nie jest tylko Polska. My jesteśmy oczywiście największym rynkiem, ale mówimy pięć krajów.
jednym z pięciu państw? Mhm.
I na razie, choć Ukraina, ukraińska strona próbuje pokazywać, że Bułgaria już nie będzie utrzymywać, czy Rumunia, no to tutaj stanowisko pana ministra Telusa i też jego doświadczenie ostatniej rozmowy w ubiegłym tygodniu, on z Karpacza będzie jechał do Kordoby na spotkanie z ministrami rolnictwa, jest jednoznaczne, że ta piątka jest utrzymana, czyli po pierwsze to nie jest problem tylko Polski, tylko naszego tutaj regionu. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, my zachęcamy Komisję Europejską, mówiąc do, o tym, że my sobie nie możemy pozwolić dzisiaj na przyjęcie większej liczby zboża, bo nasze zbiory w tym roku to są trzynaście do czternastu procent wyższe niż w ubiegłym roku, czego czasami Francuzom czy Hiszpanom jest trudno zrozumieć, bo oni z kolei mają deficyt, ale my, nasze silosy są zapełnione w pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procentach, więc my po prostu, no jest z nami trochę tak jak z mamą w samolocie, kiedy coś się dzieje i pojawiają się turbulencje.
Będą też obfite i to wyjątkowo. Mhm.
Mama ma najpierw sama sobie nałożyć maskę na twarz, zanim założy dziecku.
I to jest nasze stanowisko. My nie mówimy zbożu ukraińskiemu nie, że to jest jakaś ideologiczna walka. Mówimy po prostu o ochronie własnego rynku. Tak samo zachowałby się każdy rząd. Więc utrzymujemy piątkę.
Jadwiga Emilewicz była naszym gościem. Dziękuję pani minister, dziękuję państwu.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Bo gdyby nie